Dzień dobry wszystkim, witam was bardzo serdecznie w tym bardzo nietypowym odcinku. Pytacie mnie w komentarzach często, dlaczego Kador nie nagrywa. Na wstępie od razu powiem, że jest to gość, którego bardzo szanuję, youtuber, którego oglądałem wielokrotnie do jego tak naprawdę ostatniego filmu. Bardzo szanuję Kadora i spróbuję w tym odcinku powiedzieć, co wiemy na temat tego, że ostatni film został opublikowany trzy miesiące temu i słychu dychu nie wiemy, moi drodzy, nic. Więc po kolei, ja od razu mówię, że skupię się tylko i wyłącznie na faktach. W dalszej części filmu powiem o jednej takiej poszlace, która jest bardzo prawdopodobna, ale ja nie będę się domyślał ani snuł nowych teorii spiskowych, więc bardzo proszę, nie róbcie tego. Podsumuję fakty, które na pewno wiemy. Najważniejszą informacją jest to, że Kador nie nagrywa od trzech miesięcy, dlatego że ostatni film, który wrzucił, to był film o sprzedaży koni. Nigdzie nie wspomniał o tym, że przestaje nagrywać. Pod filmem Sprzedaż koni jest mnóstwo komentarzy, sporo z nich jest po prostu głupia, która sugeruje nie wiadomo co. Naprawdę jestem daleki od tego, uważam, że liczą się tylko i wyłącznie fakty. Kador na swojej zakładce informacje, tutaj, podlinkował Instagram oraz Facebook. Na Instagramie również nie ma żadnej informacji. Ostatni post jest opublikowany już jakiś czas temu, natomiast jest jeden post, na który zwrócę uwagę w dalszej części filmu. Ja wam to powiem za momencik, dlaczego chcę do tego wrócić. Jest jeszcze Facebook. Ostatni post na Facebooku Kadora został umieszczony osiemnastego maja. Zwróćcie uwagę, że ostatni film, czyli Sprzedaż koni, został wrzucony trzeciego czerwca, czyli to wszystko się zazębia. Po prostu od ostatniego filmu, od tego trzeciego czerwca, kolejne filmy, kolejne posty, czy to na Facebooku, czy na Instagramie, nie pojawiają się. Nigdzie na żadnym oficjalnym kanale nie ma informacji na temat przyczyny przerwy w nagrywaniu. Kador też nie wspominał o tym, przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo, że planuje zrobić przerwę. Także nie mamy oficjalnej informacji, dlaczego przerwa ma miejsce. Warto zwrócić uwagę, myślę, na kilka rzeczy, na kilka faktów, dlatego że wiele osób sugeruje, że Kadorowi bardzo spadła oglądalność i po prostu przestał nagrywać. Absolutnie się z tym nie zgodzę, dlatego że jest to kanał, który obserwuję od pewnego czasu i zobaczcie, że te nowe filmy miały po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń. Jeżeli zejdziemy sobie niżej, to faktycznie filmy opublikowane na przykład rok temu miały tych wyświetleń więcej, ale wynikało to też z tego, że wtedy ten kanał stał się bardzo popularny i ilość nowych subskrypcji drastycznie rosła. Gdy cofniemy się o rok czy dwa lata wstecz, to filmy miały podobną ilość wyświetleń, więc to nie jest tak, że po prostu ten kanał umarł. Kolejna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to jest fakt, że Kador jakiś czas temu już miał przerwę od nagrywania i po prostu nie wrzucał dodatkowych odcinków. Gdy cofniemy się kilka miesięcy wstecz, oczywiście w, od momentu, w którym jesteśmy teraz, możemy zauważyć, że faktycznie była przerwa i nowych filmów przez pewien czas po prostu Kador nie wrzucał.
Oczywiście, oczywiście trwało to chwilę, nie była to przerwa tak długa, Kador później wrócił, nagrywał kolejne materiały, no i widzowie mogli, o, tutaj na przykład jest ta przerwa, zobaczcie, mamy siedem miesięcy temu, a tu już osiem miesięcy, w tym miesiącu siedem miesięcy temu, zobaczcie, pojawiło się ledwie kilka filmów, także Kador miał przerwy w nagrywaniu, nie nagrywał regularnie, nie nagrywał odcinka codziennie, także to nie jest pierwsza przerwa w jego wykonaniu. Natomiast teraz to były fakty, to naprawdę były fakty, to co tutaj wam pokazałem. Teraz powiem wam jedną rzecz. Zalogowałem się na streama, na Steama, przepraszam, bo ja też oczywiście gram przez Steama i spróbowałem znaleźć Kadora. Nie jest to oczywiście najprostsze, jednak wydaje mi się, że to może być ten oto gracz. Już wam pokażę dokładnie, o kogo mi tutaj chodzi. Że to będzie ten gracz, ten dokładnie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, w Steam Community ma coś takiego jak Kador V trzy. Po drugie, wiemy, że Kador również w Cyberpunka podobno grał. Natomiast jedna ważna rzecz, na tym koncie, na tym konkretnym koncie, już wam pokażę, było grane ponad tysiąc godzin w Farminga dziewiętnaście. Wszystko się zgadza, jeśli chodzi o e, grę, dlatego że Kador nagrywał siedemnastkę, nagrywał dziewiętnastkę, nagrywał dwudziestkę dwójkę, nagrywał Eurotracka i pewnie kilka jeszcze innych gier, których nawet niekoniecznie oglądałem. Nagrywał Pure Farminga, więc jeśli chodzi o konto, to z dużym prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że to jest właśnie konto Kadora. Przynajmniej tak też sugerują komentarze, te bardziej rozsądne pod jednym z ostatnich filmów. E, więc jeżeli to jest konto Kadora, faktycznie, to już jest założenie, więc uważajcie, to nie jest fakt w stu procentach. Jeżeli to jest konto Kadora, to wszystkie komentarze sugerujące, że Kador miał wypadek i tak dalej, bla bla bla, można włożyć między bajki, dlatego że Kador po prostu ostatnio grał. Dwie godziny w ciągu ostatnich dwóch tygodni, dwie godziny w ciągu tam dwie dziesiąte, tu cztery i sześć dziesiątych. Wniosek z tego taki, że po prostu Kador nadal w to grał. Ostatni raz Farming dwadzieścia dwa był e, uruchomiony szóstego września na tym właśnie koncie, więc e, no, wygląda na to, że po prostu Kador nie nagrywa, bo chce sobie zrobić przerwę. Tak wydaje się to mnie, to już jest moja osobiste, to już jest moje osobiste stwierdzenie. Um, natomiast fakty są takie. Kador nie nagrywa i w żaden sposób nie poinformował swoich widzów, że taka przerwa się szykuje. Więc to, że ja tutaj sprawdziłem sobie na Steamie, że znalazłem to konto, to są tylko i wyłącznie moje domysły. Natomiast tak jak mówię, nie ma nigdzie żadnej informacji na to, że Kador nie nagrywa, co się z nim dzieje. Ja osobiście liczę, że jeszcze wróci do nagrywania, że po prostu zrobił sobie chwilową przerwę. Jest to konto, które nie było zapowiadane, no nic nie wskazywało na to, że po prostu Kador przestanie nagrywać. Zobaczcie, pięć miesięcy temu jeszcze wrzucił informację, że trzysta pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji osiągnięte i lecimy po czterysta ka, że może jeszcze w tym roku. Więc To, że nie nagrywa, według mnie nie było planowane. Cóż, ja osobiście bardzo czekam na to, żeby Kador wrzucił jeszcze odcinki. Os- lubię go oglądać, ja wam go oczywiście polecam. A, no i cóż, może kiedyś udałoby się z nim nagrać film, jeżeli tak, to oczywiście zapraszam. A w każdym razie ja mam ogromny szacunek do tego gościa. Tyle lat grać w farminga, nagrywać filmy, czy to z farminga, czy z innych gier, to po prostu była, był kawał dobrej roboty. Tyle poradników zrobionych, tyle pokazania różnego rodzaju rzeczy, które można robić w farmingu. Było to po prostu genialne, więc ja uważam, że jest to naprawdę majstersztyk, jeśli chodzi o ilość wiedzy, która została tutaj przekazana. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, jak wy do tego podchodzicie. Ja do Kadora mam ogromny szacunek, bardzo bym chciał, żeby jeszcze kiedyś wrócił, żeby jeszcze nagrał nowe filmy, dlatego że robił to naprawdę świetnie. Troszkę szkoda, że niestety teraz tych filmów nie ma, że nie mamy żadnej informacji na ten temat, ale weźcie jedną rzecz pod uwagę. Kador w swoim filmie jednym wspominał, że kończy studia, to było na live'ie. Czas pokaże, jak to będzie wyglądać dalej u niego w życiu prywatnym. Nikt tego nie wie, więc cóż, ja Kadorowi życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś wróci. To jest jego kanał, jego zasady, więc też proszę uszanujcie to, że po prostu go nie ma, że może chcieć sobie zrobić przerwę, wrócić kiedyś, albo już nigdy, czas pokaże, więc moi drodzy, coś się kończy, coś zaczyna. Trzymajcie się, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, czy chcielibyście, żeby Kador wrócił. Ja osobiście naprawdę chciałbym, żeby to się stało. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.